Hejka, tutaj Ami z Zającami i dzisiaj nagrywam dla Was kolejny filmik. Słuchajcie, jak openinguję kotki właśnie z Warrior Cat Store. I to jest tak otwarte, ja nie patrzyłam do środka, naprawdę. Obiecuję Wam na moją karierę YouTube'ową. I słuchajcie, teraz sobie zdałam sprawę, że przecież to są przecieki z jednego pluszaczka, bo słuchajcie, zamówiłam sporo w miarę pluszaczków. Także dzisiaj jest wielki opening, bo je otwieramy. O kurde, przepraszam. Jeżeli mi się by statyw bujał, to sorki, ale jedna część jego jest na dywanie, a druga na panelach, więc może się czasami bujać. Okej, więc... A tu jest jak coś to moja koszulka. No więc dobra, otwieramy. Oh my god! I w ogóle widzowie, to ja tutaj zamówiłam dwa kotki, które teoretycznie nie są dostępne z Warrior Cat Store. Bo na telefonie mojej mamy one były dostępne, a na moim telefonie i tablecie nie. Także wow. Więc dobra, przechodzimy do pierwszego. Obstawiam, że to jest żółty kieł. Błękitna gwiazda to jest, to też myślałam o niej, czekajcie, ale dobra. Otwieramy sobie to. O Boże, przepraszam, przepraszam. Dobra, uwaga, pierwszy dotyk. Jakbyście widzieli moją reakcję. To jest świetna. Oh my god. Ejejku. Ale ona jest milutka. Za niedługo sobie jeszcze porównamy właśnie z wiewiórczym lotem i przypominam, one mogłyby być powyginane, bo one dochodziły z Francji i doszły mi szybciej niż z Friends Store. I te wąsy są nawet takie fajne. Dobra, ej. To są te blizny. O matko, ale świetna. Taka milusia. I słuchajcie, metka. Thunder Clan, Star Clan. Pozycja lider. Fire and Ice. First appearance, Fire and Ice. Dobra. Nie wiem, o co to chodzi, ale dobra. Słuchajcie, dla porównania to jest wiewiórczy lot. Ona ma takie inne futerko, a ona ma bardziej mięciusie. Tak wyglądają. Okej, więc dobra, przechodzimy sobie do kolejnej osóbki. Już widzę, że to jest sójcze pióro. Ja, jeszcze jak ja czytam to sójcza łapa, bo czytam mroczną, przepraszam, mroczną rzekę. Okej. Dobra, tak strasznie go chciałam. O matko. Ej. Czy ja dostałam coś? A nie, bo to jest lwia łapa tam.
Trochę drastycznie, ale chyba tak trzeba było. Dobra. Omega. Spójrzcie, mamy słończą łapę, Boże, ale on jest piękny. Ej, cudowny. Cudowny. Tak ma. Ale piękny, matko jedyna. Dobra, teraz metka. I tu pisze też oczywiście jego imię. Poczekajcie, bo... ThunderClan, Medicine Cat, czyli medyk. First Appearance The Sight. The Sight? Co to było The Sight? A nie wiem już, widzowie, ale trudno. Chyba, nie wiem, czy to nie było widzenie? Nie wiem w sumie już, nieważne. Tak się on prezentuje, bardzo ładny. Potem jeszcze, jak nie zapomnę, to sobie zrobimy podsumowanie, kto jak wygląda. I w ogóle to ja jeszcze chciałam sobie zamówić Tygrysią Gwiazdę, ale stwierdziłam, że po prostu następnym razem, więc teraz obstawiam, że to jest albo żółty kieł, albo ostrokrzywiasta łapa. Ostrokrzywiasty liść inaczej. <laughs> Żółty kieł, omega. Ej, patrzcie. Ale piękna, dobra. Lecimy. Mam nadzieję, że wy przez te szelesty mnie słyszycie. Okej. Ej, już mamy prawie 5 minut filmiku, a ja już dwa pluszaki pokazałam. Okej. O mój Boże, widzowie, gdybyście widzieli ją na żywo. Ja mam palca oślinionego od kota, bo dotykałam folii, którą ona pogryzła. Ale już wzięliśmy. Więc tak się prezentuje żółty kieł, matko jedyna. A bo oni też mają metki, no. Shadow Clan, Thunder Clan, Star Clan, Medicine Cat, Into the Wild. <clears throat> Dobra, super. Świetna. Ej, ona też jest super. Ej, patrzcie, tu ma taki inny kolor, a tu inny. Na żywo to się wydaje, jakby to był bardziej taki szary, a w prawdziwym życiu to taki ala czarny. O, ma klan pioruna, a nie klan cienia. Świetna, okej, super. Super, super. Dobra, teraz idziemy po lwią łapę, lwi płomień on miał, no. Dobra. Dawajcie znać, jeżeli czytacie Wojowników, na którym tomie teraz jesteście w komentarzu i czy macie jakieś gadżety z Warrior Cat Store albo z Nowej Baśni. No ja mam. Jestem nadmierną fanką Wojowników. Dzisiaj w ogóle czytałam w szkole. <laughs> Dobra, ej, to jest jeden z nowszych. Ej, Jezus Maria, jaki on jest boski. Ej, ale go fajnie zrobili. Jest ThunderClan. Dobra, Lion Blaze. ThunderClan, Roach, Loner, Shadow Clan, The Rebel Cats, Potion Warrior, u mnie jeszcze uczeń i The Sight.
Matko, jaki on cudowny. Czekajcie, pokażę wam jeszcze jego brata, czyli sójczą łapę. Sójcze pióro. Będę mówić raz tak, raz tak, bo wiecie, ja czytam teraz, jak oni są łapami jeszcze, czyli uczniami. I teraz mamy ostrokrzywastą łapę na 100%. Mój kiciuś to tylko się tam czai, żeby tę folię zjeść. Ale spoko, nie zje. Czekajcie. Jak to otworzyć mam? A tu. Piszcie w komentarzach, który pluszak wam się najbardziej podoba z tych, co ja mam teraz tutaj. Jaka ona czarna! O kurczę felek, proszę państwa. Ale ona czarna. Patrzcie na moją rękę, a patrzcie na nią. Przeczytamy jej metkę. Ej, a nie, no to jest ostrokrzywiasta łapa, tak. Ostrokrzywiasty lis. Thunder Clan, Star Clan, Warrior i The Sight. No to The Sight to chyba jest na 100% widzenie. Ja jeszcze sobie potem sprawdzę, ale teraz to nie wiem, bo aż taka dobra w angielskim to ja nie jestem, bo jeszcze nie znam tego, ale to mniejsza o to, nie gadam teraz o moim angielskim, tylko o wojownikach. Boska. Boska, przepiękna. I mamy na końcu jasne serce. Ją bardzo chciałam, ona jest po prostu przecudowna. I ja na nią w ogóle zbierałam. Tak wiecie, że to było, żebyście poczekali. Słuchajcie, ja na nią zbierałam tak jakby najpierw, bo planowałam sobie ją kupić. O matku, jaka piękna! Tylko żeby ona się nie brudziła, widzowie, ale to... Ty, ale ma prostą metkę, chyba najprostszą z nich wszystkich. Thunder Clan, Lion Clan, pozycja Elder, Into the Wild, dobra. Piękna. I czy ja zamówiłam wszystkie koty z klanu Pioruna? Wiadomo, wiemy, że żółty kieł była w klanie cienia, ale wiecie, one mają wszystkie metkę, łapkę klanu Pioruna. Ej, dobra, widzowie, poczekajcie, bo tutaj jest, wiecie. Okej, widzowie. No to teraz pokażę wam wszystkie je po kolei.
Szczerze nie wiem, który mi się najbardziej podoba, bo wszystkie są takie ładne, że to hit, nie? Mam szczęście, że zamówiłam żółty kieł i błękitną gwiazdę, bo ich już by nie było pewnie za niedługo. Wiewiórczy lot, którą już mam. I Kiciuś biedny obchodzi naokoło, żeby się nie załapać nagrania. Czekajcie. O, widzicie jej łapę? Tu jest. O, tak zrobię, żeby było jeszcze miejsce. Dobra, wiewiórczy lot. Jakby ktoś nie widział mojego poprzedniego unboxingu. Ja wcale jej nie tyrałam, w sensie, że jakby nie rzucałam ją, ani nie rzucałam ją po trawie, bo ja szanuję takie rzeczy. I w ogóle wszystko praktycznie szanuję. Nie no, wszystko szanuję. Więc widzowie, ja nie wiem, czemu ona ma takie inne futerko w porównaniu do nich. I mam całe rodzeństwo z, wiecie, z tej wybranej trójki, w sensie, wiecie, tej takiej, co najpierw myśleli, że to jest wybrana trójka. I on ma też w miarę prostą metkę, dobra. Czekajcie, bo jego tutaj szyba. O, dobra. Okej, powiem wam teraz, bo na pamięć już zapamiętałam, kto jest kto. Będę wam mówić pełnymi imionami, nie jak się nazywali jako łapa. Lwi płomień, ostrokrzewiasty liść, jasne serce, żółty kieł, wiewiórczy lot, to była żółty kieł, sójcze pióro i błękitna gwiazda. Także tak się oni wszyscy prezentują. A jeżeli wam się spodobał odcinek, to lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie, komentujcie, wpadajcie na mój drugi kanał Amigra i na mój trzeci kanał Amciatka Boka. No i co? Widzimy się w następnym odcinku, bo ten był naprawdę super. To pa pa! I pozdrawiam moją mamusię, która jest tutaj za kamerami.